Znasz to uczucie, gdy mimo zdrowej diety i regularnych ćwiczeń tłuszcz na brzuchu nie chce zniknąć? Jeśli masz ponad trzydzieści lat, pewnie już to zauważyłaś. A jeśli jeszcze nie, uwierz, że w pewnym momencie dotyczy to każdej z nas. Nie ma znaczenia, kim jesteś ani jak dbasz o siebie, nasze ciało się zmienia. Z wiekiem nasza gospodarka hormonalna i tempo metabolizmu ulegają modyfikacjom. To, co działało w wieku dwudziestu lat, teraz przestaje być skuteczne. Dlaczego więc po trzydziestce, a tym bardziej po czterdziestce, zaczynamy odkładać więcej tłuszczu w okolicy brzucha? I czemu tak trudno się go pozbyć, nawet gdy wcześniej było to łatwe? Właśnie temu poświęcony jest ten materiał. Wytłumaczę Ci, co dzieje się w Twoim organizmie, dlaczego stare metody przestają działać i jak możesz skutecznie spalić uporczywy tłuszcz z brzucha, bez względu na to, czy masz trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat, a nawet jeśli jesteś po menopauzie. Pierwsza i najważniejsza rzecz, przestań się obwiniać. Twoje ciało się zmienia i to w sposób, na który nie masz wpływu. Nikt nas nie uczy, jak bardzo hormony wpływają na wygląd, wagę i samopoczucie. A jednak, to właśnie one są kluczowe. Nasze ciało w wieku dwudziestu lat, a teraz to dwa różne projekty. Dlatego zamiast wyrzucać sobie, że coś robisz źle, weź odpowiedzialność za to, że teraz masz wiedzę, która może wszystko zmienić. Możesz myśleć, całe życie próbuję schudnąć, ale teraz zrozumiesz, dlaczego było tak trudno i jak w końcu zrobić to skutecznie. Nowa era hormonalna, co zmienia się po trzydziestej? Już we wczesnych latach trzydziestych twoje ciało wchodzi w nową fazę hormonalną. Co to oznacza? Spada poziom estrogenów i progesteronu, a jednocześnie stajemy się bardziej wrażliwe na kortyzol, hormon stresu. Zmniejsza się wrażliwość na insulinę, co wpływa na poziom energii i odkładanie tłuszczu. Te zmiany przyspieszają, gdy zbliżamy się do perimenopauzy, okresu, który może trwać nawet dziesięć lat przed menopauzą. To wtedy pojawiają się nie tylko wahania nastroju czy problemy ze snem, ale też ukryte skutki, jak właśnie uporczywy tłuszcz na brzuchu. I tu jest klucz, to nie jest menopauza, ale hormonalny rollercoaster, który ją poprzedza. Niestety, nie ma dnia, w którym ktoś powie ci, od dzisiaj twoje hormony zaczną szaleć. Zmiany przychodzą stopniowo i często nie wiemy, co się dzieje. Wiele kobiet latami zastanawia się, co jest ze mną nie tak, aż w końcu pojawia się myśl, to chyba hormony. Problem w tym, że większość z nas nie wie nawet, co dokładnie oznacza perimenopauza. Dlaczego to ma znaczenie? W tym okresie poziom estrogenu zaczyna się gwałtownie wahać, raz rośnie, raz spada. Progesteron natomiast systematycznie się obniża. Ta nierównowaga sprawia, że znacznik wyboru łatwiej odkładamy tłuszcz, szczególnie w okolicy brzucha, znacznik wyboru trudniej go spalić, znacznik wyboru, a przy okazji czujemy się bardziej zmęczone, zestresowane i mniej pewne siebie.
Dlatego stare metody typu jedz mniej i ruszaj się więcej przestają działać. Potrzebujemy innego podejścia, dostosowanego do zmian hormonalnych. Pięć głównych przyczyn hormonalnego odkładania się tłuszczu. Istnieje pięć kluczowych czynników, które prowadzą do tego, że nasze ciało zaczyna magazynować tłuszcz z powodów hormonalnych. Dobra wiadomość? Każdy z nich można zrównoważyć prostymi, skutecznymi działaniami. Zaczniemy od snu. Mówię o tym zawsze, jeśli śledzisz moje treści o hormonach i zdrowiu kobiet, to już wiesz, sen to najbardziej niedoceniany element w dbaniu o sylwetkę i dobre samopoczucie. Nie ma co ukrywać, przez wiele lat nasze życie jest pełne wyzwań, które zaburzają sen. Zwłaszcza w okresie macierzyństwa, kiedy nocny odpoczynek staje się luksusem. Ale dobra wiadomość jest taka, że poprawa jakości snu jest możliwa na każdym etapie życia i kiedy tylko zaczniesz nad tym pracować, efekty będą ogromne. Bez względu na to, ile masz lat i w jakiej jesteś fazie życia, dbanie o sen to podstawa zdrowia hormonalnego i szczupłej sylwetki. Sen i kortyzol. Dlaczego brak snu sabotuje twoją sylwetkę? Jeśli śpisz za krótko lub jakość twojego snu jest kiepska, kortyzol zaczyna szaleć. A gdy poziom tego hormonu stresu jest przewlekle wysoki, odbija się to na poziomie cukru we krwi. Dlaczego? Bo niewyspanie, nadmiar kofeiny, zbyt intensywne treningi i zbyt mała ilość jedzenia powodują, że cukier we krwi skacze w górę. A gdy rośnie poziom cukru, rośnie też insulina. A co się dzieje, gdy insulina jest wysoka? Znacznik wyboru: twoje ciało przestaje spalać tłuszcz. Znacznik wyboru zamiast tego zaczyna go magazynować, szczególnie w okolicy brzucha. To jeszcze bardziej widoczne, gdy estrogen jest wysoki albo dominuje nad progesteronem. I co gorsza, jeśli dołożysz do tego bardzo intensywne treningi, które miały pomóc ci w odchudzaniu, to tak naprawdę tylko pogłębiasz problem. Podnosisz poziom hormonów stresu, skacze cukier we krwi, rośnie insulina, a tłuszcz nadal odkłada się w brzuchu. Świetny układ, prawda? Co możesz zrobić, żeby przerwać ten cykl? Ogranicz kofeinę, szczególnie popołudniami. Przestań wierzyć w mit, wyśpię się po śmierci, brak snu to prosta droga do problemów z wagą i hormonami. Priorytetowo traktuj jedzenie, ostawiaj na bogate w białko, odżywcze posiłki. O unikaj mocno przetworzonych produktów i słodyczy, które gwałtownie podbijają cukier we krwi. Z czasem, gdy będziesz szczuplejsza i bardziej aktywna, twoja wrażliwość na insulinę się poprawi. Ale jeśli teraz masz nadmiar tkanki tłuszczowej i słabą kondycję, musisz zacząć chudnąć w sposób łagodny i bez stresu. To klucz do regulacji hormonów. Brak snu a hormony głodu. To jednak nie wszystko. Niewyspanie rozregulowuje hormony odpowiedzialne za apetyt. Grelina mówi, jestem głodna. Leptyna mówi, jestem najedzona. Sen to czas, gdy ciało robi swoją naprawę hormonalną. Gdy go brakuje, hormony głodu i poziom cukru we krwi wymykają się spod kontroli.
Co wtedy się dzieje? Znacznik wyboru masz napady głodu i zachcianki. Znacznik wyboru psychicznie trudniej się im oprzeć, bo jesteś zmęczona, zestresowana, twój mózg działa na pełnych obrotach. W efekcie ciało krzyczy: daj mi coś słodkiego, mimo że masz zapasy tłuszczu i nie potrzebujesz dodatkowych kalorii. To prowadzi do przejadania się, a nadmiar energii trafia prosto na brzuch. Dlatego sen to król. Jeśli zadbasz o od siedmiu do dziewięciu godzin snu każdej nocy, zobaczysz ogromną różnicę. Znacznik wyboru w wyglądzie twojego ciała, znacznik wyboru w poziomie energii, znacznik wyboru w koncentracji i myśleniu, znacznik wyboru w emocjach i tym, jak sobie z nimi radzisz. Sen to absolutna podstawa i nie ma od tego drogi na skróty. Kiedy lepiej rozumiesz swoje ciało, masz kontrolę nad zdrowiem i wyglądem. Świadomość własnego organizmu to klucz do lepszego samopoczucia, większej energii i lepszych efektów w dbaniu o sylwetkę. Ale przede wszystkim, to inwestycja w Twoje zdrowie. Alkohol, ukryty wróg Twojego zdrowia. Kiedy wchodzimy w lata trzydzieste i czterdzieste, często pojawia się schemat za dużo wina, za mało białka. Brzmi znajomo? Po ciężkim dniu chcesz się odprężyć, spotkać z przyjaciółkami i zanim się obejrzysz, wino staje się codziennym nawykiem. Problem w tym, że równocześnie nie dostarczasz wystarczającej ilości białka, które jest absolutnie kluczowe. Przycisk ze znacznikiem wyboru powinnaś spożywać minimum jeden gram białka na każdy funt masy beztłuszczowej, czyli około dwa i dwie dziesiąte grama na każdy kilogram beztłuszczowej masy ciała. Dlaczego? Bo białko to fundament, buduje mięśnie, reguluje hormony, wspiera metabolizm. A alkohol? To powinien być wyjątek, a nie codzienność. Nie ma czegoś takiego jak zdrowa ilość alkoholu. H U i wszystkie badania mówią jasno. Każda dawka alkoholu szkodzi. Dlaczego? Bo wywołuje stany zapalne, uszkadza komórki, zwiększa ryzyko chorób. Na koniec dnia alkohol to trucizna. Organizm nie został stworzony, by go przetwarzać. Czy w małych ilościach możesz się nim czasem cieszyć? Tak, ale czy pomaga twoim hormonom? Czy wspiera spalanie tłuszczu z brzucha? Nie, nigdy. To jedna z tych rzeczy, które dają iluzję korzyści, relaks, życie towarzyskie, ale w długiej perspektywie odbierają ci zdrowie, energię i sylwetkę. Zadaj sobie pytanie, co jest dla ciebie ważniejsze? Znacznik wyboru sięganie po lampkę wina, żeby znieczulić się po trudnym dniu, czy znacznik wyboru poczucie siły i zdrowia, świadomość, że twoje najlepsze lata dopiero przed tobą? TreningSiłowy, absolutna konieczność po trzydziestym roku życia. Jednym z głównych powodów, dla których kobiety po trzydziestej tracą formę, jest zanik masy mięśniowej. Dlaczego tak się dzieje? Bo przez lata media i social media promowały cardio, pilates, jogę, taniec. Te aktywności są świetne dla elastyczności i relaksu, ale nie zastąpią treningu siłowego. Dlaczego jest tak ważny? Mięśnie to twój metabolizm. Im więcej mięśni, tym większy silnik, a więc spalasz więcej kalorii, nawet w spoczynku.
Masa mięśniowa reguluje insulinę, dzięki temu łatwiej utrzymać stabilny poziom cukru i uniknąć odkładania tłuszczu w brzuchu. Chroni przed urazami i osteoporozą. Jeśli zaniedbasz mięśnie, w wieku pięćdziesięciu lat zwykły upadek może skończyć się złamaniem. Brzmi dramatycznie? Tak, bo to prawdziwy problem, którego nie widać w wieku trzydziestu lat. Ale pomyśl o swoim ciele za dwadzieścia lat. Słabe, kruche, cienkie, podatne na urazy i utratę sprawności. A teraz wyobraź sobie inną wersję. Silne ciało, które dobrze wygląda, świetnie funkcjonuje i pozwala ci cieszyć się aktywnym życiem w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu i dalej. To jest możliwe, ale tylko wtedy, gdy włączysz TreningSiłowy do swojej rutyny. To naprawdę przerażające, gdy spojrzysz na statystyki, jak wiele starszych osób trafia do szpitala, a nawet umiera po zwykłym upadku. Dlaczego? Bo ich ciało było zbyt słabe, żeby się obronić, złapać równowagę albo wytrzymać uderzenie. Nie pozwól, żeby to był twój scenariusz. Jeśli zależy ci na przycisk ze znacznikiem wyboru stabilnym poziomie cukru we krwi, przycisk ze znacznikiem wyboru sile i sprawności na długie lata, przycisk ze znacznikiem wyboru długowieczności, musisz włączyć TreningSiłowy. I nie chodzi o malutkie hantelki po pół kilo. Nie chodzi tylko o trening z ciężarem własnego ciała. Chodzi o systematyczne zwiększanie obciążenia, aż dojdziesz do momentu, w którym czujesz się silna i pewna swojej mocy. Jak to zrobić? Znacznik wyboru zacznij od prostych ćwiczeń z ciężarem własnego ciała. Znacznik wyboru dodaj lekką oporność, gumy, taśmy, T R X. Znacznik wyboru stopniowo włączaj treningi z wolnymi ciężarami i maszynami. Dlaczego to takie ważne? Bo trening oporowy może dosłownie uratować ci życie i dodać ci wiele lat sprawności. A moim zdaniem wciąż mówi się o tym za mało. I teraz najważniejsze. Ostatni czynnik, o którym chcę ci powiedzieć, jest prawdopodobnie kluczowy. To nie jest tylko kwestia wyglądu czy siły, to prawdziwa nauka o hormonach i tym, jak zapobiegać odkładaniu się tłuszczu w okolicy brzucha. Chcę też na chwilę przerwać tę rozmowę, żeby opowiedzieć Ci, jak podczas współpracy z dietetyczką i trenerką Katarzyną Łożyńską, każda kobieta, która zdecyduje się na współpracę trzy lub sześciomiesięczną, zaczyna budzić się pełną energii, pewną siebie, zdrową i mającą pełną kontrolę nad swoim harmonogramem, odżywianiem i treningami. Katarzyna zaczyna od bardzo prostej, odkrywczej rozmowy, strategicznej konsultacji, podczas której poznaje Twoje cele, wyzwania i życie, by lepiej zrozumieć, czego naprawdę potrzebujesz. Dzięki temu Katarzyna zaplanuje dla Ciebie najlepszą ścieżkę do osiągnięcia tego, czego pragniesz, w sposób efektywny i trwały. Gdy zaczynasz proces, wszystko dostajesz w formie spersonalizowanego planu, który jest wysyłany na Twój adres mailowy. Masz w nim indywidualne zalecenia do Twojego stanu zdrowia na podstawie badań krwi, ułożony pod Ciebie plan żywieniowy i suplementacyjny plus treningowy, jeśli ćwiczysz czy to na siłowni czy w domu, wszystko zaprojektowane tak, aby działało dla Ciebie.
Poza tym masz z Katarzyną codzienny kontakt, jeśli go potrzebujesz. Co tydzień robimy przegląd postępów, żeby Twoja przemiana była niezawodna i gwarantowana. Poza wsparciem, Katarzyna daje Ci też ogrom wiedzy na temat zdrowia. Takiej wiedzy nie zdobędziesz z książek ani z darmowej wiedzy w internecie, a to jest wiedza, która pomoże Ci złagodzić objawy choroby lub zredukować ryzyko jej wystąpienia. Pomyśl o wartości, jaką dostajesz z tego filmiku i pomnóż to razy sto, a będzie to zalążek miesięcznej współpracy z Katarzyną. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, spójrz w opis i umów się na pierwszą konsultację z Katarzyną. Jeśli nie jesteś pewna, spójrz na darmowy filmik na Y T, gdzie Katarzyna pokazuje, jak to będzie wyglądać krok po kroku. Wracając do odcinka. Dominacja estrogenu. Dlaczego to poważny problem i jak go uniknąć? Estrogen to ważny hormon, ale jego nadmiar może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych i hormonalnych. Co musisz wiedzieć? Przycisk ze znacznikiem wyboru estrogen jest metabolizowany w wątrobie, rozkłada się na metabolity, które następnie trafiają do jelit. Przycisk ze znacznikiem wyboru w jelitach powinny zostać połączone z błonnikiem i wydalone z organizmu. Jeśli proces wydalania nie działa prawidłowo, estrogen wraca do krwiobiegu. I tu zaczynają się kłopoty. Brak błonnika równa się estrogen się nie wiąże, zostaje w ciele, zaparcia równa się estrogen krąży z powrotem, stan zapalny jelit, na przykład przez alkohol i przetworzoną żywność, równa się utrudnione usuwanie metabolitów. Efekt? Dominacja estrogenu. Dlaczego nadmiar estrogenu to problem? Czerwony trójkąt skierowany w dół tłuszcz na brzuchu, biodrach i udach, nawet jeśli jesteś na deficycie, spalanie jest trudniejsze. Czerwony trójkąt skierowany w dół huśtawki nastroju, drażliwość, lęk, mgła mózgowa, estrogen wpływa na serotoninę. Czerwony trójkąt skierowany w dół silne P M S, bolesne i obfite miesiączki, nieregularne cykle, wzdęcia, bóle głowy. Czerwony trójkąt skierowany w dół problemy ze snem, wysoki estrogen wys, niski progesteron równa się czujesz się zmęczona, ale pobudzona. Czerwony trójkąt skierowany w dół zatrzymanie wody i stany zapalne, czujesz się spuchnięta, opuchnięta. Czerwony trójkąt skierowany w dół wyższe ryzyko chorób, endometrioza, mięśniaki, torbiele, zaburzenia tarczycy, a nawet nowotwory wrażliwe na hormony, macica, piersi. To nie jest tylko kwestia estetyki. To twoje zdrowie i jakość życia. Co możesz zrobić? Przycisk ze znacznikiem wyboru błonnik, około dwadzieścia pięć gramów dziennie, mieszanka rozpuszczalnego i nierozpuszczalnego. Przycisk ze znacznikiem wyboru codzienne wypróżnianie. Jeśli nie masz regularnych wypróżnień, estrogen nie jest usuwany.
Przycisk ze znacznikiem wyboru nawodnienie, pij odpowiednią ilość wody, dodawaj elektrolity, szczypta soli lub gotowe elektrolity. Przycisk ze znacznikiem wyboru unikaj alkoholu i przetworzonej żywności, które podnoszą stany zapalne. Przycisk ze znacznikiem wyboru dbaj o zdrowie jelit, dobre bakterie jelitowe wspierają metabolizm hormonów. Dlaczego nie wypróżniasz się codziennie? Prawdopodobnie przez te dwie rzeczy, które wymieniłam wcześniej, zbyt mało błonnika w diecie. Za mało płynów. Potrzebujesz błonnika, żeby pomóc stolcowi przejść przez jelita, szczególnie błonnik rozpuszczalny, i płynów, żeby ułatwić przesuwanie stolca przez odbytnicę. Ograniczaj przetworzone jedzenie i alkohol. Przetworzona żywność i alkohol powodują stan zapalny jelit, mogą powodować przeciekające jelita i przyczyniać się do nieregularnych wypróżnień. Jedz kolorowe, bogate w białko produkty, to dobrze Ci posłuży, bo będą pożywne i odżywcze. Jeśli dbasz o zdrowie, musisz zacząć działać w tym kierunku. Na koniec, dodaj do diety produkty bogate w probiotyki. To tak samo ważne, jak picie od trzech do czterech litrów wody dziennie czy jedzenie pięciu porcji warzyw i owoców. Przynajmniej raz dziennie jedz coś z probiotykami, na przykład sfermentowane sery. Sfermentowane produkty sojowe, kombucha, miso, tempeh, jogurty z żywymi kulturami. Jest mnóstwo różnych fermentowanych produktów. Jeśli chcesz, mogę podać Ci listę probiotycznych produktów, wystarczy, że napiszesz, a podam dokładnie, co możesz jeść. To jest Twoja strategia na usuwanie hormonów, naturalnie usuwamy estrogen w lepszym tempie. Dzięki temu unikamy też nadmiernego wzrostu kortyzolu i utrzymujemy stabilny poziom cukru we krwi. Tyle na dziś. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Zdrowy Impuls, żeby nie przegapić kolejnych treści o hormonach i zdrowiu kobiet. Kliknij też dzwoneczek, żeby zawsze być na bieżąco.